Siemanko. Kimi, przywitaj się.
Siema, siema. <laughs>
Właśnie przyjechaliśmy na Skrzyszów po, po ciężkich walkach z motorami, które się ciągle coś im nie pasowało.
No i, i...
No i zrobiliśmy pierwszy podjazd. No i Kimi skończył tak.
No to,
Wydech urwany.
to nie było...
Kimi cały brudny.
No...
Ale to wszystko zobaczycie na filmiku, który za chwilę wam tutaj wrzucimy. Będzie taka klateczka. Jutro mieliśmy mieć sesję z Enduro Style. Fotografowie byli już zamówieni.
Ej, a masz coś, żeby wyciągnąć, żebym wyciągnął coś z tego? Coś twardego?
Nie wiem, coś, coś zobaczymy, zaraz coś wezmę. No i chyba raczej nie pojedziemy, skoro Kimi tak skończył.
No, to ty tam się nie śmiej, bo ja nie wiem, czy tobie olej nie cieknie znowu, kurwa.
Dobra.
To jest dźwięk z wydechem! A to B S!
Lepsi. Pozdrawiamy i do zobaczenia.